W ostatnim czasie Apple funduje nam wiele nowości. Jednym z nich jest MacBook Pro, który powala swoją ceną na kolana. Dlatego my zajmiemy się dzisiaj bardziej ekonomiczną wersją, jaką jest MacBook Air. Ja mam na imię Kinga i opowiem Ci dzisiaj o akcesoriach, które usprawnią funkcjonalności Twojego urządzenia. Zapraszam! MacBook Air M jeden zebrał już bardzo dużo pozytywnych opinii. Z zewnątrz nie różni się on za bardzo od swoich poprzedników, natomiast warto zwrócić uwagę na chip M jeden, który jest najszybszym procesorem w montowanych dotychczas modelach Air. W zestawie z MacBookiem otrzymujemy trzydziestowatową ładowarkę. Producent zapewnia, że po naładowaniu baterii w pełni jesteśmy w stanie pracować na niej osiemnaście godzin, więc całkiem nieźle. Czy tak jest? Mamy mieszane co do tego uczucia, jeżeli chodzi o deklarację producenta, także podziel się w komentarzu swoją opinią z doświadczenia, które posiadasz. Warto zwrócić uwagę na dwa porty U S B, brak czytnika kart oraz wejścia H D M I, jak to w MacBookach bywa. Dlatego warto zainwestować w adapter, który takowe połączenie umożliwi. Jeśli już zdecydowałeś się na zakup tego urządzenia, zobacz, jakie akcesoria sprawią, że będzie korzystało Ci się z niego jeszcze przyjemniej. Zapraszam. Jeżeli mówimy już o gadżetach do MacBook Air, zaczniemy sobie od hubów. Jednym z nich jest Alogy siedem w jednym. Jest to takie niepozorne urządzenie, które przydaje nam się w każdej sytuacji i doskonale się sprawdza. Adapter Alogy siedem w jednym ma wiele praktycznych wejść, które przydadzą się przy każdym MacBooku. Są to między innymi trzy razy U S B, U S B C, H D M I i czytniki kart S D i T F. Jest to idealny gadżet, jeżeli potrzebujesz podłączyć do swojego laptopa dodatkowy monitor, klawiaturę, pendrive albo myszkę. Kolejnym gadżetem, który warto mieć, jest kabel Baseus trzy w jednym. Posiada on trzy złącza. Jest to micro U S B, Lightning i U S B typu C. E, doskonale sprawdza się przy MacBooku Air, dlatego że można podłączyć do niego niezależne trzy urządzenia o różnych złączach. Przewód przyda się nie tylko do laptopa, ale także w codziennym użytkowaniu, ponieważ można z niego korzystać na przykład przy ładowa-, ładowarce z funkcją Quick Charge. Dzięki temu szybko i sprawnie naładujesz zegarek czy telefon. Jak mamy nowy sprzęt, to chcemy go zabezpieczyć przed zarysowaniami, uszkodzeniami albo chociażby kurzem i brudem. Warto zainwestować w pokrowce, które nam takie zabezpieczenie urządzenia zapewnią. Jest kilka rodzajów tego typu rozwiązań. Jednym z nich jest, tak jak widzicie teraz obecnie na MacBooku, e, częściowo transparentny, klasyczny case, który doskonale przylega do naszego laptopa. Widać tutaj wszystkie, e, złącza są dostępne, także wcale nam tutaj nie utrudnia korzystania, e, z komputera.
E, półtransparentne, widać logo z drugiej strony. Do wyboru mamy klasyczne case'y w kolorze czarnym, takim mleczno-białym, transparentnym oraz różowym. Jeśli jednak potrzebujesz pancernego wsparcia, marka Alogy wychodzi naprzeciw ze swoim hard case'em, który jest specjalnie wzmocniony na wszystkich brzegach, na wszystkich rantach, żeby podczas upadku maksymalnie chronić urządzenie. Dodatkowo mamy otwierane nóżki, które tworzą doskonałą podstawkę, bardzo stabilną i ułatwiają pracę z urządzeniem. Co ważne, dzięki tym nóżkom przepływ powietrza pod laptopem dodatkowo go ochładza i urządzenie nie przegrzewa się. Podobnie jak wcześniejszy case, wszystkie modele dostępne w naszym sklepie mają odpowiednie wycięcia, więc możemy korzystać z MacBooka bez przeszkód. Same etui to jedno, ale nie zapominajmy o torbach, zwłaszcza jeżeli dużo podróżujemy albo zabieramy swój komputer ze sobą do pracy. Torby marki KinMac są bardzo lekkie, mają wnętrze pokryte miłym w dotyku materiałem, nawet jest tu dodatkowe wzmocnienie, co zamortyzuje przypadkowe uderzenia. Dodatkowo etui z tej serii są wodoodporne, zamykane na zamek błyskawiczny i dostępne w wielu różnych wzorach. W opisie filmu dodajemy link do wszystkich modeli, które są dostępne w naszym sklepie. Jeśli jednak wolisz postawić na minimalizm, doskonałym rozwiązaniem będzie torba typu wsuwka. Wsuwka wykonana jest z ekologicznej skóry i zamykana na takie zapięcie z magnesem. Charakterystyczny klik, zawsze się domyka. Dodatkowo z tyłu mamy takie cztery wypustki, które przypominają takie nóżki, które yy, jeszcze dodatkowo wspierają naszą wsuwkę, żeby można było bezpiecznie urządzenie położyć. Pomimo tego, że wsuwka jest bardzo elegancka, nie posiada dodatkowych kieszeni, w których można byłoby umieścić chociażby myszkę albo inne akcesoria, których potrzebujemy. Nasza wsuwka Wiwu dostępna jest w różnych kolorach i link też zostawimy Wam gdzieś w opisie naszego filmu.
Widzisz mnie?
<laughs> Okulary? A nie, to podstawka. Mała, poręczna i lekka. Można ją ze sobą zabrać wszędzie, ponieważ jest składana i możemy ją spokojnie zmieścić w torbie od laptopa. Wytrzymałe aluminium
To ja Amelią.
Wytrzymałe aluminium doskonale utrzymuje urządzenie. Dodatkowo gumy antypoślizgowe uniemożliwiają przesuwanie się urządzenia. Jeśli jednak chcemy postawić na coś większego, to zobaczcie podstawkę Alogy. Jest również rozkładana i można ją ze sobą zabrać. Jest jednak troszkę mniej poręczna od tej, którą pokazywałam wcześniej w kształcie okularów. Jest ona jednak znacznie wyższa, dlatego można z niej korzystać przy niskim stoliku albo na łóżku. Możemy być pewni, że urządzenie nie będzie się przegrzewać.
Ta podstawka jest również uniwersalna, ponieważ zmieści laptopa do piętnastu cali. Spodobały Ci się przedstawione akcesoria? Napisz w komentarzu pod tym filmikiem, które według Ciebie są najlepsze. Więcej produktów znajdziesz na naszej stronie internetowej cztery kom kropka p l. A jeżeli lubisz od czasu do czasu upolować rabat, to serdecznie zapraszam Cię do obserwowania naszego Facebooka, ponieważ tam najczęściej wrzucamy promocje i rabaty. Więc jeżeli masz ochotę upolować sobie promocję, serdecznie zapraszam. A za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.
Łączymy się z ekspertem, prosimy.
Halo, halo Mietku, halo, halo.
Już wyszukuję. Chwila, sekunda.
Wal do sznura. <laughs> Widzisz mnie? Widzisz mnie czy nie widzisz?
O nie.
<laughs> Nie widzisz mnie? Także będzie idealnie pasowała do naszego iMac'a Air.
iMac'a?
A!
iMac'a to chyba nie.
Co ja z tym iMaciem?
iMac'a to chyba nie wrzucisz.
Co mi, co mi z tym iMaciem? Ale...
A jeszcze bardziej dedykował, jak będę to montował.
Więcej produktów znajdziesz na naszej stronie cztery krom, krom, cztery kom. To nie tak miało być. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Podnoszę rękę do góry. Jedziemy.